Siemano, z tej strony Filip 05, a to będzie odcinek informacyjny. Tak, myślałem, że dla was nic chyba dzisiaj nie nagram, ale jednak nagrałem. Tak, to nagram. Nie jest żadna gra, ale jest to podziękowanie za śledzenie mojego kanału. Tak, i za to będzie niedługo live. Akurat tu sobie napiszę sobie i zaraz do was wrócę, czekajcie. Oj, nagrywam, Boże. Sorry, ale mam nastawioną na Elkę. Dzięki za zobaczcie, czy nie będzie. Teraz was znowu, ale spoko. Sorry, że was tak robi, ale ja tutaj... Dobra, no to słuchajcie. No to w ogóle wam dziękuję za wszystko.
Oczywiście jak nikt nie wie, będzie film, to nie na Twitchu, tylko będzie film, kiedy będzie live. Tak. Żeby z YouTube'a przyszło więcej osób. No i co? No i dla was zrobię na tym kanale dużo takich gier, na przykład o chore gry. Znalazłem fajne gry, tylko że jestem w nie u Skillet. Nie wiem, czy wam to pokazać. Nie mogłem się zebrać i w ogóle miałem katar straszny i chciałem dla was coś nagrać specjalnego, tak jak Dragon Escape. No takie coś, to ja już kończę ten filmik informacyjny. To był taki krótki filmik informacyjny. Ja byłem Filip 05. Zapraszam do tego. Zapraszam do śledzenia kanału, komentowania, subskrybowania i lajkowania i łapkowania. Nie wiem, jak chcecie, w górę czy w dół. Moje, zobaczymy, kto chce taką serię. A, ogólnie Minecraft Herobrine. To z kolegą nagramy coś. Tak naprawdę teraz powinno się nazywać to Minecraft. Można zmienić nazwę? Tak. Zrobimy tak. O, tutaj zrobimy sezon pierwszy. Odcinek pierwszy. Tak naprawdę co mówiłem w tym filmie, to było nieprawda. Zapisujemy. Bo z kolegą chcemy zrobić dobrą serię, dobrą, fajną, fajną, wszystko fajną serię. Dobra, całą fajną serię. Tak, mój kolega, z którym nagrywałem Herobrine'a wcześniej. Tak, ale no już tego na pewno nie napiszę. I ogólnie zapraszam do subskrybowania, śledzenia mojego kanału, łapkowania w dół czy w górę, mnie to nie obchodzi, tak będę nagrywał dalej. Nie wiem. Wiecie co? Codziennie nagrywam, a więc to jest bardzo dobre wobec Was, jak ktoś mnie śledzi tak dobrze. No to ja się z Wami żegnam. Ja byłem Filip 05, a to był krótki filmik informacyjny. Ja się z Wami żegnam. Cześć!